Cześć, z tej strony MattechPC, a w tym długo wyczekiwanym materiale pokażę oraz objaśnię, jak podłączyć kontrolki w liczniku od Audi A3. Ważna informacja, poradnik dotyczyć będzie tylko podłączenia kontrolek. Link do poradnika pokazującego proces podłączenia licznika znajdziesz w opisie filmu lub na karcie w prawym górnym rogu. Nie przedłużając, zapraszam do poradnika. Licznik od Audi A3 8L posiada kontrolki w większości podświetlane przez diody LED. Z racji sterowania licznika 12 V, możliwość bezpośredniego sterowania diodami z poziomu pinów Arduino jest wykonalna. Do tego zadania zaprzęgnięty zostanie moduł przekaźników. W moim przypadku moduł wyposażony jest w 4 przekaźniki. Można wybrać zarówno mniejsze, jak i większe moduły, aby dopasować ilość kontrolek do własnych potrzeb. Podczas zakupu modułu zwróć uwagę, aby cewka przekaźnika była 5V, a nie 12V. Każdy przekaźnik ma 3 wyprowadzenia: NO, NC oraz COM. NO oznacza Normally Open, NC Normally Close oraz COM, czyli Common. Gdy cewka przekaźnika jest niezasilona, prąd ze wspólnego styku COM płynie do styku NO. Gdy zasilimy cewkę, prąd pojawi się na styku NC. Najbardziej optymalnym rozwiązaniem będzie podpinanie kontrolek pod styk NC, aby wzbudzić cewkę tylko wtedy, kiedy chcemy zapalić kontrolkę. W moim przypadku 3 z 4 kontrolek aktywują się po podaniu 12 V, dlatego zmostkowałem ze sobą 3 przekaźniki. Czwarta kontrolka hamulca ręcznego aktywuje się po podaniu masy, więc do styku COM czwartego przekaźnika dociągnąłem masę. Konfigurację przekaźników można dostosować pod własne potrzeby. Pokazany schemat to tylko przykład jednego z wielu możliwych konfiguracji. Przygotowałem także pinout najbardziej przydatnych kontrolek występujących w liczniku od A3. Warto zwrócić uwagę na pin numer 22 niebieskiej wtyczki. Podłączenie pinu na stałe do masy wygasi kontrolkę ostrzegawczą cieczy chłodzącej. Zielona wtyczka pod pinem numer 29 skrywa wyjście potencjometra regulacji jasności podświetlenia licznika. Podpięcie go pod 12 V wyeliminuje konieczność mostkowania fotorezystora pod prędkościomierzem, które pokazywałem w pierwszej części poradnika. Wtedy jasność licznika powinna ustawić się na 100%. Stworzyłem także jeden nowy schemat. Część z Was zgłaszała problemy z działaniem prędkościomierza.
Rozwiązaniem braku reakcji wskazówki może okazać się tranzystor BC547. Środkową nóżkę tranzystora podłączam do pinu D4 Arduino poprzez jeden rezystor 4,7 kOhm, kolektor podłączam do masy, a emiter do pinu 28 niebieskiej wtyczki. Nie namierzyłem dokładnie, dlaczego czasem Arduino potrafi sterować prędkościomierzem, a niekiedy wymagane jest użycie tranzystora. Jako ciekawostkę dodam, że w trakcie przygotowywania tego materiału z dnia na dzień moje Arduino straciło możliwość sterowania prędkościomierzem, więc zostałem zmuszony do użycia tranzystora. Mimo użycia tranzystora możesz zauważyć, że prędkościomierz czasem na moment gwałtownie opadnie. Jest to spowodowane błędem generatora wykorzystywanego przez SimHub. Jednak tym problemem zajmę się w innym odcinku. Wróćmy jeszcze na moment do tego schematu. Każdy przekaźnik sterowany jest jednym pinem oraz potrzebuje dwóch przewodów zasilających, dlatego moduł jednoprzekaźnikowy będzie miał 3 wyprowadzenia, moduł czteroprzekaźnikowy wymaga podłączenia 6 przewodów, a ośmioprzekaźnikowy moduł to aż 10 przewodów. Na szczęście Arduino oferuje piny analogowe, które idealnie nadadzą się do sterowania przekaźnikami. Arduino Nano oferuje dokładnie 8 takich pinów oznaczonych od A0 do A7. W moim przypadku, wykorzystując moduł 4 przekaźników, do sterowania użyłem wyprowadzeń od A0 do A3, a masę oraz 5 V podłączyłem do wolnego pinu GND oraz 5 V na płytce Arduino. Cała elektronika sterująca licznikiem została zamknięta w obudowie wydrukowanej na drukarce 3D. Dodatkowo zaprojektowałem nóżkę przyklejaną do licznika, umożliwiającą ustawienie licznika pod odpowiednim kątem tak, aby ułatwić odczyt wskazań licznika. Czas omówić kod Custom Protocol odpowiedzialny za sterowanie kontrolkami. Postaram się omówić to jak najprościej, więc z góry przepraszam bardziej zaawansowanych użytkowników. Zacznijmy od funkcji void setup. W tej funkcji zdefiniowałem na stałe piny jako wyjścia, czyli output, oraz ustawiłem im stany. Pin oleju ustawiłem na high, ponieważ wtedy kontrolka ciśnienia oleju gaśnie, a piny sterujące przekaźnikami ustawiłem na low, aby zapalić wszystkie kontrolki. Następnie przechodzimy do funkcji void read, która wykonuje się, gdy Arduino nawiąże już kontakt z Arduino. W tej sekcji Arduino odczytuje dane z Custom Protocol i przypisuje je do zmiennej. Następnie te zmienne już zaadresowane z danymi pobranymi z Custom Protocola, czyli tu może być na przykład 0 lub 1, będą przetwarzane dalej przez kod.
Tutaj znajdują się dwie formuły sprawdzające, dwa ify, które sprawdzają, czy w zmiennej tekstowej pozostałe, tak ją nazwałem, znajduje się ciąg znaków DL handbrake. Jeżeli znajduje się, to przypisuję do zmiennej hamulec ręczny jedynkę. Przygotowałem także dla Ciebie dodatkowe kontrolki, które możesz wyciągnąć z tej zmiennej pozostałe. Dla kontrolki kontroli trakcji, dla ABS-ów, dla akumulatorka lub dla kontrolki oleju. Możesz to uruchomić po prostu do własnych potrzeb. Następnie znajduje się if sprawdzający, czy Silent Mode jest włączony. Jeżeli Silent Mode jest wyłączony, to wykonają się wszystkie ify zawarte w tym poprzedzającym ifie. Czyli będziemy sprawdzali, czy lewy kierunkowskaz wynosi jego wartość 1. Jeżeli to się zgadza, to na pin A1 zostanie podana masa, stan niski i aktywujemy przekaźnik sterujący lewym kierunkowskazem. Analogicznie sytuacja ma się dla pinu A2, A3 oraz A0. Jeżeli Silent Mode jest włączony, to wykona się ten oto mały kod. Polega on na tym, że wszystkie przekaźniki zostaną wyłączone, ponieważ na pin sterujący zostanie podane 5 V, czyli stan wysoki. Nie tyczy się to symulacji ciśnienia oleju, która działa bezgłośnie i niezależnie. Po wgraniu kodu przejdź do zakładki Arduino, My Hardware i rozwiń listę z wykrytym urządzeniem. Następnie kliknij na przycisk Edit, wybierz opcję NCalc oraz wklej formułę. Zmiany zatwierdź przyciskiem OK oraz Apply Changes. Po ponownym podłączeniu Arduino z SimHubem kontrolki powinny działać bez problemu.
I to już wszystko w tym poradniku. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co poprawić na przyszłość, aby jeszcze lepiej objaśniać schematy i w jak najprostszy sposób kierować wiedzę do widzów, którzy nierzadko po raz pierwszy mają styczność z Arduino. Kod do Arduino oraz formułę NCalc znajdziesz na moim kanale Discord. Link znajdziesz w opisie filmu. Mówił do Was MattechPC. Cześć!